Dobra. Cześć widzowie, z tej strony Łukasz. Dzisiaj nagrywam live'a z tego.
Ci się. A ty nie zrobisz z tego edita? A, sklipowałeś. Sklipowałeś to.
No, a skąd wiesz?
A, dobra. No.
Dzisiaj będziemy grali i Robloxa, i...
Dobra, na końcu rób undera.
Nie.
O nie chcę. O kurde! Blisko było.
To siema widzowie. Jakby co to do tego.
A rób.
Do widzów. No.
Moich?
No tak, to twoje.
O, no to siema. Widzowie, jak coś. Bo ja nie patrzę jeszcze na live'a mojego.
Rób undera.
Ale on może nie chce.
Nie chcę mi się. Nie chce mi się.
To teraz rób.
Nie będę robił double. Mi się nie chce.
A przecież nikt do mnie nie napisał.
Oglądam jak ty twojego. Ja oglądam twojego live'a.
No.
Kogo?
Prawie ci się udało.
Wiem.
Tak.
Ja próbuję cały czas jakieś triki.
O Pawła chodzi pewnie.
Teraz to nie było.
No dobra, ja już nie robię trików. Ja sobie po prostu gram rekord.
Za 200 fala.
Trików.
200.
Już gramy 20 minut. Ojej.
Sprawdzam, czy... O kurde.
Prawie underglitcha byś zrobił. Prawie.
Kto?
Wiem.
Wapem.
Gdzieś na tych triplach.
No.
Na tych triplach. I to było blisko.
Wiem.
Bombombini Guzini. Bombombini.
Nie.
Ember.
Kebabini. Bombombini kebabini.
Bombombini Sranini. Stamblerini.
<laughs>
<laughs> Ojojoj. Bombombini Stamblerini się zesrał.
Rini gangsterini.
<laughs> Żartuję.
El bobrito de kebabito.
Sratito.
Bobrito bandito, gównolito.
El bobrito de kebabito.
Twoja matkito. Twoja matkito. Twoja matka. <laughs> Się ruchał. <laughs> Stambler. Słyszałeś? To do ciebie. To się zesrał chyba.
Widać, nie?
Stumbler, to twoja matka się rucha.
<laughs>
Chyba może sprawdzić.
I sprawdź. Do kibla.
Nie, pod łóżko.
Co?
Ale swojego.
Tubę. Underblocka.
Nie chce mi się.
Ej, twoja, ej, Stumbler. Stumbler.
Dobra.
O, idzie sprawdzić.
Co?
<laughs>
Ej, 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 ej. Ej, wiesz, że twoja matka się...
Nie zapomnij, że my mamy we dwoje live'a.
Wiem.
<laughs>
Ale na moim nikt nie jest chyba.
No moim jest tylko Stumbler.
A, jednak... No kurde! Dziel swą matkę. Swą matkę.
Ale kto?
Stumbler.
Stumblerito gangsterito.
I nie wyzywaj samego siebie, bo gadasz samą prawdę.
Duponito. Duponito chyba. Twoja dupa.
Dupa, du, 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 dupa.
Się kastrowała. What the fuck? <laughs> Let's fuck you. Pamiętasz wczorajszy live?
Tak.
To był mega zarobisty.
Wiem.
O kurde!
Ja! <laughs> Łatwo?
Super. Super.
Ale Stumblerini de kurwini.
Da kurde.
A w ogóle Stumbler, nie bądź zazdrosny, bo ja jutro jadę do Emmana i będziesz zazdrosny o to, że się z nim mocniej koleguję niż ty.
Obwapę mnie nie Trudno. Mam to gdzieś.
A ja ciebie mam gdzieś.
Super.
W dupie mam cię.
Emanito gangsterito.
Gównianie to.
Nie wyzywaj samego siebie. Gadasz prawdę.
Ale powiedziałem Emanito gangsterito.
Gdzieś Stumblerito.
No właśnie nie.
Zesranito. Zesranito powiedział.
On
Stumblerito, zesranito powiedział przecież.
No.
Bo jest zesrany.
Właśnie nie.
No tak.
No i dobrze powiedziałem.
Dobrze powiedzieć, wiem. Albo Brito de Curvito. Głupi Stumbler pierdolito.
Się wyruchał pod swoją matkę.
<laughs> Ale nie. Ja! Co ty robisz? Czemu ty się nie ruszasz?
No bo ja chłopie ten, zbieram se te owoce, bo ja jest teraz ten harvest event. I zbieram,
Harvest Event?
no.
Wygrała Garden, Boże. Ja też gram w sumie.
O kurde, 2000 punktów mamy.
Dołączam do ciebie. 2000!
Ta!
No to jest mało, chłopie.
Ale chyba dużo, chłopie.
Mało.
Chłopie, ja najpierw dałem 300 punktów, wiecie o tym?
Ładuj się, kastracie.
Ej, dodasz mnie
Ładuj dupy, bo ci zaraz w dupę wejdzie.
na Robloxie.
Czemu?
Bo chcę. Bo ci
Ale on nie chce.
Też. A ty co zrobić? A ty co zrobić? Dobra, widzowie! Widzowie. Jak ten, to widzowie. To... No wiecie.
Proszę, no
Czekaj, co ja chcę od widzów? Czekaj, co ja chcę od widzów? Ja już zapomniałem sam.
nic.
Czy masz
Proszę,
Czekajcie.
dodać go tego Stumblera?
dodasz
Czekajcie.
mnie na Robloxie.
Czekajcie.
Obwapnij. Dodaj.
Ej, dobra, czekajcie chwilę, zaraz będę.
Dodasz mnie na tym głupim Robloxie.
Ja nie.
No to niech obwapę mi to gangsterik.
A ty jesteś dupą zesraną.
Chyba ty.
<laughs> Spierdalaj.
Koło się odwraca i do ciebie wraca.
Spierdalaj do piekła.
Chyba ty.
Ta, jak ty jesteś takim gejem i masz taką wyruchaną dziureczkę, że twoja matka nawet by cię nie wyruchała. Ej, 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 ej! Nie ma. Koniec transmisji.
Yes.